Czy oni są normalni? Nasza wojna jest tam, gdzie mieszkamy, a nie tam, gdzie nie mieszkamy.
Nie są. Już było, ale dziękujemy, Keczuch.
Dziękujemy, wszystkiego najlepszego
To teraz może
I dopóki nie ma wojny w
oczywiście.
Musztarda napisze do nas.
Polsce, to nie nasza wojna.
Oczywiście, że tak.
No tak nie wolno mówić.
Tylko zdrajcy Polski mówią, że to nasza wojna.
To nie... Dlaczego ty tak mówisz?
Bo tak uważam. Sorry, stałem.
To nie są zdrajcy. Oni powinni za nas ginąć.
A co, a kto to jest? A, zapraszamy na front.
Oni powinni za nas ginąć. Słuchaj, to jest dla nas, to jest kwestia mystyki.
Zapraszamy na front. <laughs>
Krzysztof Lechman, Łukszur.
Dla was.
dziesięć złotych. Marcinie, czemu sugerujesz, że nie mam jaj na protest rolników? Mam jaja w lodówce, a do tego wiejskie, aby przeszczep nie odrzucił panowie, to jak uzyskacie dwa tysiące złotych, to opowiem kawał lub legendę o Hołownia.
Dobrze.
Do wyboru.
Bardzo prosimy.
Słuchajcie, no to Łukszur opowie nam ten.
No to le lecimy.
Kochani, no to jest, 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 jest tutaj opcja, więc bardzo was prosimy, szanowni państwo.
To jedziemy, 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 jedziemy. Tylko dokończę, tylko dokończę myśl.
Ja, ja bym bardzo chciał poznać tą osobę, która się za tym kryje, bo to jest mega, mega pozytywna postać.
Ja też. Bardzo, bardzo, bardzo inteligentny człowiek.
Tak.
Niesamowicie.
Pozdrawiamy serdecznie.
Tak jest.
Tak.
Lechaim, lechaim.
Lecha, tak, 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 tak.
<laughs> No więc właśnie, to jest kwestia czego?
Mówiłeś, mówiłeś.
Mystyki.
Rozumiem. No.
Dla gojów to jest kwestia przyrody, biologii, a dla nas to jest mystyka.
No tak. Oj, pamiętam to. To ta Boni, nie? Boni.
No.
Straszni ludzie, straszni ludzie. Zobacz.
Pięknie.
Elita trzeciej R P. Nieprawdopodobne to jest, zobacz. Dlatego tak stoimy nisko, jak stoimy jako, jako państwo. Tak.